Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Nauki Tarota z Lilly, darmowy kurs Tarota. I tu co piątek o dziewiętnastej mamy kolejny odcinek, kochani. I kto jest tutaj nowy, witam Ciebie serdecznie, zapraszam na playlistę Nauka Tarota, darmowy kurs Tarota. Tam jest mnóstwo odcinków już nagranych, także jak masz ochotę rozwinąć ten temat w znaczeniu nauczyć się Tarota, tam jest mnóstwo już odpowiedzi na bardzo wiele Waszych pytań. Tak, e, oczywiście jeżeli ktoś ma ochotę wejść troszkę głębiej, e, popracować e, z tym łączeniem kart Tarota i też różne techniki, które tam pokazuję, zapraszam na trzeci poziom wspierania. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak to zrobić, wejdź na nową stronę, którą mamy, w w w kropka mistyczny ogród u lili kropka p l. Jest to strona internetowa. Wejdź sobie w zakładkę oferta i tam na dole znajdziesz zakładkę Nauka Tarota. Jak klikniesz w nią, wszystkie możliwe oferty moje w tym obszarze tam się pojawią. Znajdź właśnie kurs Łączymy karty Tarota i tam masz wszystko wyjaśnione, jak do tego kursu możesz dołączyć, albo tutaj na tym kanale Tarot i Oracle, jak i na tym moim pierwszym oryginalnym Mistyczny Ogród u Lilly. Także kto ma ochotę, zapraszam serdecznie. A dzisiaj zobaczmy, kochani, sobie technikę. Chciałabym Wam przedstawić technikę, która może nie należy do, do najłatwiejszych, ale zdecydowanie wiele osób profesjonalnie pracujących z kartami korzysta z tej techniki. Tak. Jeżeli ktoś z Was chciałby wiedzieć, co to za karty, jest to Tarot of Dreams, wersja angielska. Jeżeli będzie ten tarot w tych sklepach, z którymi współpracujemy, Natalia wstawi linka pod spodem, także kto ma ochotę zobaczyć, czy go można kupić, gdzie i jeżeli tak, to w jakiej jest cenie, to zapraszam. Na dole zobaczycie tego linka, a jeżeli ktoś chciałby zobaczyć recenzję tych kart, też będzie link na dole wstawiony. I teraz tak, to jest technika, którą ja Wam dzisiaj pokażę, z której ja korzystam bardzo aktywnie, no właściwie każdego dnia, kiedy pracuję z kartami dla innych, kiedy robię sesje indywidualne i odpowiadam na pytania. Bardzo często bardzo trudne i zawiłe sytuacje nam się pokazują, w związku z tym potrzebuję bardzo dużo fajnych szczegółów, które pomogą mi to połapać, prawda? Ja to nazywam taką mapą energetyczną, którą mi, e, przekaz- która mi jest przekazywana poprzez karty. I teraz o co z tym chodzi? Ja Wam nie będę tasować, bo chcę Wam pokazać po prostu, o co mi chodzi. Niemniej jednak, kiedy pracuję, to po prostu tasuję i pozwalam, żeby mi karty wypadały i tasuję od tej strony, po-, pozwalam, żeby one wypadały i przesuwam się pomalutku w tą stronę i nie ruszam ich w ogóle. No chyba że mi tak wypadnie, no to wtedy ją obracam, prawda? Odwracam, żeby zobaczyć, co jest faktycznie, ale też, słuchajcie, dla mnie jest to super istotne. Może zacznijmy od czegoś prostego.
Jeżeli tasuję i taką mam umowę oczywiście z kartami, to jest moja umowa, tasuję, tasuję, proszę, żeby tu coś się pokazało. Oczywiście, dobrze, widzicie? I w ten sposób przesuwam się właśnie, czyli nie ruszam, nie zmieniam tego, jak te karty się układają, tylko przesunę sobie tu i dalej przesuwam, żeby mi tu dalej coś, i przyjmijmy, że coś tak mi wypadnie, to wtedy wiem, że to jest w miarę oczywiste dla osoby, która słucha. Mniej więcej gdzieś tam ta osoba ma świadomość tego, ale nie wie o tym. O czym nie wie? Że tu jest siedem buław. Czyli albo jest potrzeba obrony, ochrony, albo zadziałania bardzo aktywnego, albo przyjdzie taka potrzeba, zobaczcie, to może dopiero się okazać i co jest pokazane, że intuicja pokaże tej osobie, kiedy i w jakim temacie się będzie trzeba bronić. O co chodzi z tym takim po, poprzewracanym ułożeniem, prawda? Pamiętaj, że jak pracujesz z tarotem, to, to nie ma być piękne, to nie ma być, to nie ma wyglądać, tylko to ma być treściwe, co tutaj tobie się pokazuje. Dobra, pokażę Wam mm, konkretnie już, czyli jeszcze raz podsumowujemy. Jeżeli wy-, wypada mi ta karta, wiem, że to jest dla tej osoby, która ze mną rozmawia, w miarę wiadome, może wie to nawet podświadomie, ale gdzieś tam czuje pismo nosem, że tak powiem. Gdzieś tam ma tego świadomość, ale jak mi wypada ta karta, to wtedy wiem, że ta, ta osoba kompletnie nie ma świadomości tego, może to mieć przyblokowane i ja wtedy mam świadomość, że ten ktoś może bardzo bronić tej blokady, prawda? Wypierając, że to jest na przykład niemożliwe. Wiem, że to jest ukryte wtedy dla tej osoby. Ta osoba tego kompletnie nie wie, nie widzi, nie rozumie, nie postrzega. Więc to jest też fajna podpowiedź taka na początek z tych prostszych. Natomiast dalej. Tak, e, na przykład ktoś mi się pyta, jest jakaś sytuacja i pyta, Lilly, powiedz mi, e, co tu się w ogóle wyprawia? O, <laughs> często mam takie pytanie, co tu się w ogóle wyprawia? I teraz zobaczcie, w ten sposób mi się ułożyła karta. Widzę, że wyprawia się bardzo dużo, bo tak, mamy buławy, mamy Marsa, zobaczcie, potężna energia i mamy barana. Całkiem możliwe, że ktoś się tu szykuje, bo zobaczcie, dlaczego tego nie przestawiam? Bo ja widzę, że to jest bardzo aktywna siła. Jeżeli jest w ten sposób, to znaczy, że jest wyciszona ta siła, to się dzieje, ale jest to w miarę wyciszone. Jeżeli to jest w ten sposób, to znaczy, że są tu jakieś opory, jakieś naciski i jest to w trakcie działania, to się dzieje i z jakiegoś powodu to jest troszkę połączone z tym, co się wydarzyło. Może przeszłe wydarzenie, bo zobaczcie, jakbym tak miała, to bym wiedziała, że To jest przeszłość i przeszłość, która przyszła do teraźniejszości i tutaj w tej teraźniejszości jakby jest i potrzebuje czegoś, wyjaśnienia, prawda? Jeżeli to jest w ten sposób, to znaczy, że ktoś aktywnie idzie jakby, rozumiecie? Czyli jeszcze raz, jeżeli jest w ten sposób, to ja widzę, że ktoś na przykład potrzebuje coś wyjaśnić, to mamy dwie buławy, czyli przychodzi ktoś i na przykład mówi, em, o, dobra, wiem jak wam powiem, żeby, żebyście łatwo to zrozumieli. Tutaj ktoś myśli, kombinuje, pójdę do niej i dam jej do wyboru, prawda? Ale nie dam jej e, możliwości ucieczki, e, tylko jakby na swój sposób przymuszę, że ten wybór musi być dokonany natychmiast. Kiedy mi to wypada w ten sposób, ja widzę w tym czytaniu, że ten ktoś już to robi. Albo już przyszedł i rzucił ten temat, dosłownie rzucił i poszedł, albo ten ktoś idzie, bo to jest bardzo aktywna siła, jest to przewrócone, prawda? Jeżeli ustawiłoby mi się to w ten sposób, to bym wiedziała, że ten ktoś już przyszedł, rzucił ten temat i zmusił tą osobę tutaj do dokonania wyboru, prawda? Rozumiecie? Popatrzcie, jak to przepięknie jest tutaj widoczne, prawda? Czyli jeżeli czytasz tylko w ten sposób, dostajesz tylko to, co tu i teraz, ale jeżeli pozwolisz sobie na to, żeby zobaczyć, co tu się wydarzyło, prawda? I teraz na przykład mam taką sytuację i mogę tu dopytać. Ok, pokażcie mi, co tu się wydarzyło, bo na przykład ten ktoś nie chce powiedzieć, z różnych względów może ukrywa, no niektórzy ludzie mm, nie rozumieją, na czym polega odczyt tarota i kręcą, kłamią, oszukują, e, prawda? Te, też się trzeba z tym liczyć, albo po prostu e, ukrywają jakąś prawdę, która jest istotna do odczytu. Dlatego ja tu wtedy pytam, pokażcie mi proszę, co tu się wydarzyło i pokażcie mi mm, to, co jest ważne, to, co jest istotne. Proszę mi tu pokazać, to, co jest istotne. O wow, o wow, <laughs> zobaczcie, to jest niesamowite. Tyle nam wypadło. Zobaczcie, jak chętnie mi tutaj pokazują, co się wydarzyło. Zobaczcie, dwa pentakle, księżyc mamy, mamy kartę śmierci, diabła i wieża. Bardzo dużo tu się złych rzeczy wydarzyło. Ja tu widzę i czuję, że tu było wzajemne jakieś, ojejku, wymuszanie, jakieś takie dźganie nawzajem. To jest w ogóle jakieś współuzależnienie. Aha, bo to było tak, żebyśmy pamiętali. I nastąpił upadek jakiejś relacji, czegoś, dlatego tutaj ktoś jest tak wkurzony, że mówi, okej, to wszystko się wydarzyło, wóz albo przewóz teraz, prawda? To jest dla mnie wóz albo przewóz. Patrząc na to, ktoś tu ewidentnie ma ochotę się wycofać. I to, jak ta osoba teraz zareaguje na to, co tutaj zostało rzucone, to jest później to, co ten ktoś wybierze. Czyli teraz zobaczcie, miałam tak, wiem już, co się wydarzyło. Ja często robię ten odczyt, co się wydarzyło i nawet nie mówię tej osobie, że ja to robię, no bo skoro ona ukrywa przede mną, to ja też nie mówię, że już wiem, prawda? Natomiast teraz pytam dalej, co dalej w związku z tym? Co ta osoba tu powinna zrobić? Zobaczcie, ta osoba kompletnie nie wie, co ma zrobić. I zobaczcie, jak pięknie się to ułożyło. Nie dość, że nam tu pokazuje, że ten ktoś nie wie, co ma zrobić, to jeszcze to się odwróciło w drugą stronę, czyli co pokazuje tarot? Natychmiastowe działanie jest konieczne, prawda? Natychmiastowe, no bo to jest w kierunku przyszłości znowu. Odwróćmy sobie, zobaczcie, zobaczcie. Czyli przejrzeć na oczy, poszerzyć sobie perspektywę, celowo tego nie odwracam, bo to jest dla mnie super ważne, że to w ten sposób się ułożyło. Tu jest, pamiętaj, tu i teraz, a w tamtą stronę to jest do przyszłości, czyli natychmiastowe działanie jest konieczne. Trzeba przejrzeć na oczy, uwolnić się z jakiegoś przyblokowania, przymulenia wewnętrznego, jakiejś iluzji, poszerzyć sobie perspektywę, pozwolić sobie, mamy, zobaczcie, Plutona tutaj, prawda? Czyli pozwolić sobie na zmianę myślenia, bo tu jest pokazane, że to połączenie jest bardzo ważne między tymi osobami. Oczywiście może to być połączenie karmiczne, no bo sześć kielichów to jest jedna z karmicznych energii, tym bardziej jeżeli przy tym stoi tak poważna energia jak przebudzenie potężne, sąd ostateczny, prawda? Ale teraz widać, że ta osoba, żeby nie stracić tego kogoś, kto jest ewidentnie bliską duszą dla tego kogoś, prawda, żeby ta relacja mogła przetrwać, tu musi nastąpić przełom, e, rozmowa, wybaczenie, zrozumienie też tej drugiej perspektywy, bo jak ktoś będzie tkwił w swoim uporze, no to prawdopodobnie straci tą osobę. Zobaczcie, tak przecięłam, żeby zobaczyć, jaka odpowiedź. Pustelnik, czyli ktoś prawdopodobnie odizoluje się, prawda? Czyli ten wybór tutaj, to jest na zasadzie, zobaczcie, chcesz, prawda, jedna buława, chcesz być ze mną w tej relacji, nieważne czy romantyczna, czy jaka inna, czy mam odejść i dać ci święty spokój, prawda? Czy to jakby zawieszamy tą relację na jakimś haku, że tak powiem, przechodzimy w separację, prawda? Zobaczcie, jak to tu widać. Tak, ta metoda dla mnie jest absolutnym wybawieniem. Kiedy zaczęłam w ten sposób czytać karty tarota, dużo szybciej i bardziej dokładnie e, przeprowadzam sesje indywidualne. Ludzie bardzo często, którzy ze mną współpracują i się kontaktują, są zszokowani właściw- właściwością, akuratnością jakby i precyzją odpowiedzi i tego, ile wiem. I właśnie bardzo dużo wynika to z tego, że pozwalam tym kartom mówić, pozwalam mojej podświadomości przekazywać. Zobaczcie, w ten sposób, ok, stawiam to tam, że to jest jako pierwsza karta, która mi wypadła.
Mhm, zobaczcie, znowu, czyli znowu jest pokazane, trzeba szybko działać, no bo król buław działa bardzo szybko, zobaczcie, trzeba porozumieć się też, ale w, w takiej energii przyjacielskości Merkurego mamy, czyli te planety też tu pomagają, prawda? Trzeba się porozumieć, dogadać, oczywiście powiedzieć szczerze prawdę, ale zobaczcie, tu już idziemy w kierunku większej stabilizacji. Tu jest pokazane działaj, a tu jest pokazane to uzyskasz, prawda? O, zobaczcie, już mi to na prosto wypadło. Tak, dwie weźmiemy. O, a nie, to tak było, a to już tak. Czyli zobaczcie, czyli jak popracujesz nad tym w ten sposób, pogadać, wymienić się, w taki przyjacielski sposób podejść, wówczas zaczniecie wracać troszkę do równowagi. Sześć pentakli i możecie zacząć pracować nad nowym kierunkiem, nowym początkiem. Inaczej zbudować tą relację, ale jednocześnie trzymajcie dystans, bo inaczej to nie ma sensu, prawda? Tu, tu musi być większy dystans. Król kielichów. Zobaczcie, jak fantastycznie ta metoda mówi. Oczywiście, że ona nie będzie dla każdego, szczególnie jak ktoś jest gdzieś tam bardzo zapatrzony w jakieś zasady, reguły i lubi powielać to, co inni. I to też jest okej, kochani, bo to, jak my pracujemy z kartami, zawsze zależy od nas samych, czyli jeżeli coś dla ciebie pracuje, jeżeli czujesz, że z tym rezonujesz, jeżeli czujesz, że rezonujesz z jakąś metodą jedną, którą ktoś podał gdzieś w książce, na przykład masz przeczytane albo na jakimś kursie zasłyszane i czujesz, że to jest twoje, trzymaj się tego, ale jeżeli pracujesz z kartami i coś cię mierzi wewnętrznie, cały czas czujesz niedosyt albo czujesz, żeby szukać dalej, to znaczy, że taka twoja metoda, taka twoja, twoja metoda szuka ciebie, bo pamiętajcie, że szuka nas dokładnie to, czego my szukamy, a jeżeli coś nas szuka, to my też zaczynamy tego czegoś szukać. Tak to działa w energiach. Ta metoda, tak jak mówię, ona mi pomogła bardzo precyzyjnie pracować, rozmawiać z kartami. Natomiast tu też trzeba być do tego cierpliwym i najlepiej to mieć taki stolik właśnie, żeby albo jakiś y, obrusik, tylko żeby on nie był takim obrusem, bo ten na przykład, ten jest dosyć tępy. Jak mi te karty spadają, to tu takie są włoski, nie wiem czy widzicie, i one troszkę mieszają. Ja pracuję na śliskim stole, ale już mam to opanowane. Jeżeli widzę, że karty mi fruną, to je złapię, żeby się zatrzymały, prawda? I staram się zawsze je zatrzymać w tej e, pozycji, tak jak mi wypadają, e, żeby właśnie móc korzystać z wszystkich tych tutaj fantastycznych podpowiedzi. Na przykład jeszcze jedno na koniec Wam powiem. Jeżeli mi na przykład mm, tasuję, no dobra, to jeszcze raz. Tasuję sobie Czasem tak jest, że ktoś się do mnie zgłasza na sesję i jeszcze ten ktoś mówi, opowiada, prawda, jeszcze nie zadał pytania. Ja sobie wtedy tasuję. O, zobaczcie, ta karta ewidentnie chce mi się pokazać. I wtedy o co chodzi? Aha, zobaczcie, jak to wzięłam. Znowu nie tak, tylko tak to chyciłam. To znaczy, że tutaj aktywnie trzeba będzie zadziałać, jakaś równowaga tu jest zaburzona, trzeba będzie ją... Coś tu będzie trzeba wyprostować. Mamy byka, czyli może chodzić o finanse, może chodzić o stabilizację, o spokój, ale jest tu księżyc, czyli ktoś tu czegoś nie wie, nie widzi, może widzi tylko jedną stronę medalu. Zobaczcie, i z tej jednej karty, jak ja to widzę, to wiem, jak ta osoba opowiada, że patrząc na to wiem, że ona opowiada to jednostronnie, bo nie widzi tutaj swoich błędów na przykład. Widzi tylko błędy tej drugiej osoby albo tą drugą stronę. Znowu mówi, mówi, opowiada, tasuje, zobaczcie, zobaczcie, jak mi to wyskoczyło. Sąd ostateczny, czyli przebudzenie tu jest potrzebne. Czyli co ja mam zrobić teraz? Przekazać tej osobie, że tutaj musi zobaczyć drugą stronę medalu, bo ewidentnie są rzeczy, które widzi tylko jednostronnie, prawda? Czyli czekam, aż skończy mówić i wtedy referuję moją wypowiedź do tego, co tutaj się pokazało. I wtedy, zobaczcie, to mi tu wystaje cały czas. Mhm. Trzeba zostawić za sobą jakieś żale, pretensje albo jednostronne widzenie i spojrzeć jakby z miłością, z chęcią dogadania się na całą tę sytuację. Możliwe, że tu jakaś karma jest, zobaczcie, mamy Saturna, prawda? No jest znak ryb, czyli ktoś tu czegoś nie widzi wyraźnie, prawda? Jest tu panna, czyli gdzieś tutaj ktoś by chciał, albo poszukuje perfekcji, albo zagubił się w jakichś swoich zasadach, regułach, poszukując perfekcji, a tu po prostu trzeba się dogadać, nawet jeżeli by trzeba się posprzeczać, ale trzeba uwolnić te energie, które sprawiły tutaj, że zobaczcie, po, jakby współpraca jest potrzebna, aktywne działanie, żeby móc ruszyć do przodu, prawda? Może tutaj mediator jest potrzebny, bo trójka pentakli. No i zobaczcie, i tak bez końca by można to analizować. E, tak, bardzo fajne te dwie techniki Wam w sumie dzisiaj podałam, czyli jeżeli pokazuje się karta i widzisz od razu obrazek, to jest coś, co jest jasne i klarowne dla tej osoby w mniej czy większym czy mniejszym stopniu. Jeżeli wypada tak, to znaczy ta osoba w ogóle nie ma pojęcia o tym, że coś takiego jest, albo wypiera też ten temat, może nie chce tego widzieć, nie chce tego wiedzieć, prawda, z jakiegoś powodu ma blokadę tutaj na tym. Jeżeli karta wypada w ten sposób, to znaczy, że coś z przeszłości się dopomina, żeby się tym zająć. Jeżeli karta wypada w ten sposób, to znaczy, że coś z przeszłości aktywnie już działa i będzie się trzeba tym zająć. Może ktoś idzie, prawda, coś wyjaśnić. Jeżeli to jest w ten sposób, to już się dzieje w tym momencie. Jeżeli tak by to wypadło, to dla mnie znak, że będzie trzeba bardzo szybko zadziałać w pewnym momencie.
Jeżeli to mi wypada tak, to wtedy widzę, że to, co robię teraz, to, co się dzieje teraz, ma bardzo duży wpływ na przyszłość, prawda, związaną z tym tematem. Mam nadzieję, kochani, że ta technika przyda Wam się, że Wam się spodoba i że będziecie dzięki temu łatwiej mogli sobie pracować z kartami i oczywiście uzyskiwać jak najbardziej precyzyjne odpowiedzi. Cudownie, że tu jesteście, bardzo się cieszę. Pamiętajcie, że mamy potężną playlistę już Nauka Tarota, darmowy kurs Tarota. Jeżeli ktoś z Was chciałby, a jest nowy tutaj, świeży, to witam Cię serdecznie jeszcze raz. Zapraszam właśnie do buszowania. Jeżeli masz jakieś pytania w kwestii nauki Tarota, a nie ma tego jeszcze na tej playliście, możesz śmiało napisać. E, oczywiście tu jest kilka serii, które będziemy kontynuować, ale coś może jeszcze innego, może by ktoś chciał coś, jakieś tematy poruszyć e, w pracy z tarotem, piszcie śmiało. No i oczywiście zapraszam na też ten kurs Łączymy karty Tarota, kto ma ochotę pogłębić te połączenia, to tam mozolnie nad tym, kochani, pracujemy, bo to jest taka praca jak na szydełku, prawda? Pomalutku do przodu. Tyle dzisiaj, kochani, utulam mocno i życzę wszystkim nam fantastycznego czasu w pracy z tarotem. Pozdrawiam, pa pa.